dwudziestego piątego listopada dyżurny stanowiska kierowania Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o ulatniającym się gazie w jednym z domów przy ulicy Piastowskiej w Piławie Górnej. Na miejsce zostały zadysponowane dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, zastęp O S P Piława Górna, zastęp O S P Przerzeczyn Zdrój i pogotowie gazowe.
Po dojeździe na miejsce zdarzenia, po zrobieniu rozpoznania stwierdzono, wskazano pomieszczenie, w którym miał się ulatniać gaz. Nasze urządzenia pomiarowe nie wykazały w tym mieszkaniu żadnych odchyłów od normy, jednak po sprawdzeniu całego budynku okazało się, że na mieszkaniu, które w tym momencie nie było właściciela, są niewielkie stężenia gazu. Zostali wezwani na miejsce zdarzenia gazownicy. Po przyjeździe pogotowia gazowego został ściągnięty licznik gazowy, zakaz użytkowania instalacji gazowej został przekazany właścicielce. Na miejscu zdarzenia pracowały dwa zastępy P S P oraz dwa zastępy O S P.